Siemaneczko, z tej strony Wazzi i witam was serdecznie w ostatnim odcinku z ukrytych dialogów rodziny Simpson. Jestem tutaj tym razem jako Lisa Simpson. No i niestety tutaj z Homerem nie możemy w dalszym ciągu porozmawiać. Jedyna opcja, żeby porozmawiać z Homerem, jest to tylko i wyłącznie dialog fabularny. W takim razie lecimy do następnej osoby, jaką jest mama Lisy, czyli Marge Simpson. Następną osobą, z którą porozmawiamy, jest jej mama, Marge Simpson. Cieszę się, że spędzasz czas z bratem. Chyba. <laughs> Okej. Lecimy do Neda Flandersa. Zobaczmy, co nam powie Ned Flanders. Co mogę dla ciebie dingującego zrobić? Tak więc bez szału. No i lecimy do profesora Frinka. Czwarty dialog, który tutaj zbadamy, będzie to dialog między Lisą Simpson a profesorem Frinkiem. Glawin. Nie no, jestem troszeczkę rozczarowany, bo to jest dwójka naukowców i żaden z nich nie ma tutaj nic nowego do powiedzenia. Jak ktoś tak leniwy jak Homer może sprawiać tyle kłopotów? <laughs> No to jest w sumie niesamowite. Jak ktoś tak leniwy jak Homer może sprawiać tyle kłopotów. Kwintesencja sama w sobie, przecież Homer się nie oddala dalej niż po pilota z kanapy. <laughs> Mam nadzieję, że wam się te odcinki podobały, shorciki. Dajcie znać w komentarzu, zostawcie lajka, serduszko, a jeśli chcielibyście dołączyć do naszego grona, zapraszam również na naszego Discorda WazziGaming oraz przypominam o możliwości wsparcia kodem WazziGaming w sklepie. Życzę wam miłego dnia czy tam wieczora, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach w nowym sezonie. Hej!